Na konkurs wpłynęło łącznie 7 prac. Były to prace ze Słupska, z gminy Kobylnica i z gminy Słupsk. Jeśli chodzi o zwycięzcę tego konkursu, to jury było w zasadzie jednomyślne. Dużo więcej emocji wzbudzało przyznanie miejsc drugiego i trzeciego. Ocenialiśmy głównie precyzję wykonania, sposób zdobienia, techniki dekoratorskie, tak, ale także zaangażowanie dzieci. No jest to wszystko na porównywalnym poziomie, tak, więc wybór zawsze jest bardzo trudny, bo są do siebie dość podobne te prace i bardzo ciężko jest wybrać te najpiękniejsze. Wszystkie były piękne, zwłaszcza te, gdzie udział dzieci był dość mocno zauważalny. Nagrodą główną to był oczywiście weekendowy pobyt w jednym z pensjonatów na Gubałówce w Zakopanem. Serdecznie dziękujemy pani Krystynie Lasek z naszej zaprzyjaźnionej gminy z Kościeliska za ufundowanie tej nagrody. Oprócz tego nagrodami były vouchery do jednego z marketów RTV AGD oraz inne upominki dla dzieci.